Nareszcie wraca normalność. To nie była zdrowa Polska. Oczyścić do końca nasz polski dom, tak żeby był czysty i w tym postkomunistycznym systemie. Taką właśnie skazą, podszytą komunistycznym chichotem. Nie będą nam tutaj w obcych językach narzucali, bo to są postkomunistyczne obyczaje. Niewolna, niesuwerenna, nieswobodna. I powiem, proszę Państwa, bardzo mocno. Ten stary układ bardzo mocno się trzyma. Krzywdząc większość obywateli. Uzurpują sobie. Niedobrze mi się robi, proszę Państwa, kiedy czytam te artykuły w gazetach. Także choroby i gruzy. Takie państwo to nie jest państwo nowoczesne. Ślady tych skażeń, które powstały wtedy, są do dziś. Do tej pory był rozkradany. Rozkradany, proszę Państwa. Polska nigdy nie będzie państwem sprawiedliwości. Nigdy, nigdy, nigdy.
Drodzy i szanowni towarzysze,
Te sędziowskie elity,
ziarna awanturniczej anarchii,
same siebie nazywające kastą,
posługując się metodą prowokacji, występują przeciwko władzom państwowym.
i to oni ponoszą odpowiedzialność za to, jak wymiar sprawiedliwości postrzegany jest przez społeczeństwo.
Jest naszym obowiązkiem, nie wypaczając w niczym historii,
Choćby nie wiem, jak bardzo się to nie podobało sędziowskim elitom.
wykorzeniać z umysłów przeżytki starych i na zawsze minionych przeciwieństw.
Po to właśnie, po to właśnie powstała Izba Dyscyplinarna w Sądzie Najwyższym.
Taki jest nakaz patriotyzmu.
Nie będą nam tutaj w obcych językach narzucali, jaki ustrój mamy mieć w Polsce i jak mają być prowadzone polskie sprawy.
Polska byłaby zależna od Niemiec, od mocarstw imperialistycznych. Byłaby pionkiem w ich grze, byłaby niczym.
Tak. Tak.